Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku krótkich recek. Z tej strony Marcin, a dzisiaj Zetunia. Zaczynamy. Zero Tolerance zero sześćset czterdzieści jest naszym dzisiejszym gościem, a sama marka mm, no niezbyt często gości na kanale, ale postaram się w miarę możliwości to zmienić. E, projekt Emersona. I szczerze powiedziawszy, jest to chyba jeden z niewielu, o ile w ogóle jedyny projekt Emersona, który akurat trafia w mój gust, bo mm, może dlatego, że nie ma tej, e, tego haka do otwierania e, okie-, o krawędź kieszeni, bo z reguły te projekty jakoś do mnie nie trafiają. Ten akurat bardzo mnie urzekł. E, numerki jak zwykle na początek. Długość całkowita tego noża to dwieście szesnaście milimetrów. E, głownia ma dziewięćdziesiąt sześć milimetrów długości, cztery milimetry grubości, a całość waży sto dwadzieścia sześć gramów. Całkiem sporych rozmiarów nożyk, oczywiście jeżeli chodzi o długość. W porównaniu do Microteka Sokoma Bravo prezentuje się to tak. W Double Helix, Extrema Ratio B F dwa C D. No i oczywiście nasz ukochany Wicek Pionier Alox. Nożyk dość długi, ale bardzo fajnie wpasowujący się w to pojęcie noża do E D C. Głownia typu drop point ze szlifem płaskim, wykonana ze stali C P M dwadzieścia C V, więc stali premium, odpowiednik, amerykański odpowiednik bowlerowskiego M trzysta dziewięćdziesiąt, więc stal naprawdę bardzo dobra jakościowo. Dysk do otwierania naszego noża, nie kołki, i nie tylko dyskiem ten nóż otworzycie. Oczywiście można go otworzyć kciukiem, jak i palcem środkowym, tak zwanym spidey flick, ale ta płetewka, która tutaj nam wystaje, pozwala nam ten nóż otworzyć też tak jak front flipper. Mimo że nie została ona stworzona właśnie po to, by pomóc nam otwierać ten nóż, bez problemu właśnie w ten sposób ten nóż otworzycie. A jest ona bardziej stworzona tutaj po to, by zatrzymać nam głownię na stop pinie, bo właśnie o niego nam się tutaj opiera.
Praca czy mechanika tego noża oparta jest o podkładki z fosforobrązu, w związku z czym no nie mamy tutaj jakoś mega płynnej tej pracy, ale jak widać nawet w trudnych warunkach ten nóż właściwie można delikatnym potrząśnięciem zamknąć. Nie ma też najmniejszego problemu z jego otwieraniem. Ta mechanika jest bardzo płynna, prawie jak ta oparta o łożyska. Bardzo atrakcyjny kształt, atrakcyjny design, fajny chwyt, taki neutralny, dość smukły nóż, ale nie sprawiający wrażenia jakiegoś przesadnie wąskiego w dłoni. Mamy tutaj rękojeść wykonaną ze stopu tytanu z takimi dodatkowymi okładeczkami z włókna węglowego w takim zielonkawym odcieniu. Dość charakterystyczny ten odcień, bo w niektórym świetle, w niektórych warunkach oświetleniowych to wygląda na czerń, ale tak naprawdę ma takie zielone refleksy. Blokada to, no właśnie, jakbyście określili tą blokadę? Dla mnie jest to frame lock, dlatego że konstrukcyjnie właśnie jest ta blokada, wygląda dokładnie tak jak frame lock. Natomiast rzeczywiście na zewnątrz mamy położoną okładkę, która mogłaby sugerować, że mamy do czynienia z blokadą typu liner lock. Oczywiście ten element blokujący jest integralną częścią całej tej tytanowej rękojeści, na której tylko położono delikatne okładeczki, w związku z czym będę się upierał, że jest to blokada typu frame lock. O mechanice już wspomniałem. Ergonomia naprawdę przyjemna, głownia długa, w związku z czym pomagająca w bardzo wielu pracach. Ładne pionowe satynowanie na szlifie. Później mamy takie przejście, na płazach jest stonewash, a na fałszywce znowu takie, nie wiem czy złapiemy tu ostrość, o, znowu takie pionowe prążkowanie. W całej tej beczce miodu znajduje się łyżka dziegciu. Klips. Klips nie jest klipsem typu deep carry, w związku z czym mniej więcej tyle tego noża wystawać Wam będzie z kieszeni. Możecie go przełożyć na drugą stronę dla osób leworęcznych. Natomiast jego konstrukcja jest no dość nieprzyjemna w użytkowaniu, tak bym to określił. Rampa klipsa jest bardzo niska, w związku z czym e, trudno jest ten nóż do kieszeni włożyć przez właśnie tą niską rampę. W dodatku klips bardzo mało odstaje od rękojeści, co ma swoje zalety oczywiście, bo w momencie chwytu właściwie nie czujemy go w dłoni. Natomiast utrudnia nam to wszystko znacznie włożenie tego noża do kieszeni. Z reguły trzeba posiłkować się drugą ręką, żeby ten nóż sobie do kieszeni włożyć. Z wyjęciem nie ma już najmniejszego problemu. Klips wykonany jest także z tytanu. Logo producenta na klipsie, dość częsty zabieg w przypadku Zero Tolerance. Jeżeli chodzi o cenę, to ten nóż polskiej dystrybucji to jest kwota rzędu tysiąca trzystu nawet do tysiąca pięciuset pięćdziesięciu złotych, bo takie oferty w sklepach też widziałem. Znana marka, świetny designer, genialne materiały, bardzo dobre spasowanie i wykonanie tego noża, w związku z czym nic nam tutaj się nie ugina, nic nie pracuje, nie mamy żadnych ruchów głowni. Bardzo ładna praca, fajne walory użytkowe, trochę kiepski klips, no ale trzeba będzie wybaczyć albo zastosować jakiś aftermarketowy. Tyle na temat Z T zero sześćset czterdzieści i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.